Witam Was na moim kanale Browar Qbana. Dzisiaj Wam pokażę, jak się odzyskuje gęstwę drożdżową do ponownego użycia po fermentacji poprzedniej. Zaczynamy od czego? Od wyboru słoika. No słoik jak to słoik. 0,7, jakiś albo litrowy, najpopularniejszy, czy tam 900 ml z pokrywką. Musimy go najpierw umyć. Normalnie w płynie z kurzu, jakiegoś tłuszczu, zabrudzeń. Pod ciepłą wodą myjemy dobrze. Możemy sobie potrzepać, jak ktoś lubi. Techniki są dowolne, różne, także do wyboru, do koloru. Przemywamy bez jakichś zbędnych ceregieli. Z zewnątrz też możemy, ale nie musimy, bo tak w zasadzie ten słoik jeszcze będzie zaraz wygotowywany. To wielkiego dla nas znaczenia nie ma. Najważniejsze, żeby był umyty w środku wodą z płynem. Oczywiście staramy się przy tych czynnościach nie rozbić słoika, no bo będziemy musieli powtarzać czynność raz jeszcze. Mamy wymyty w płynie słoik i teraz stawiamy go do garka. Tutaj jest już woda nastawiona w garku 5-litrowym. Stawiamy słoik, pokryweczkę tak samo i zostawiamy tak do zagotowania wody i gotujemy go co najmniej 10-15 minut, co by się nam elegancko słoik wyparzył. I to na razie tyle. Widzimy się później. Hej. Słoik już mamy wygotowany, wyparzony. Także teraz delikatnie. No, bo to troszeczkę ciepłe jest. No. Musimy to zrobić delikatnie, bo jest ciepłe. No, jeszcze została nam pokrywka.
Jeszcze tu została pokryweczka do wyłowienia. Ciach. I teraz tak. Mamy słoiczek już wygotowany, wyparzony. Nastawiamy w czajniku wodę, zagotowujemy. Łyżkę mamy już wygotowaną, tak samo wysterylizowaną, bo wyciągaliśmy przy pomocy tej łyżki słoik. O, także łyżka też już jest sterylna. Przyda się. No. Woda nam się gotuje. Czekamy grzecznie. Mamy wodę zagotowaną. Teraz jest taki wrażliwy moment. Mamy słoik wygotowany co dopiero w gorącej wodzie, także nie powinien nam szczelić. A jeśli byśmy mieli słoik chłodny, to trzeba delikatnie pomalutku lać wodę w wrzątek, żeby nam słoik nie pękł, bo jest duże prawdopodobieństwo pęknięcia. Zalewamy pod sam korek wrzątkiem i zakręcamy. Warto do tego użyć jakiejś ściereczki, no bo wiadomo, wrzątek, parzy i te sprawy, nie? Chyba że ktoś nie czuje, no to gratuluję. I tak oto przygotowany słoik z wrzątkiem zagotowanym w środku. Zostawiamy do wystygnięcia wody. Do minimum 20 stopni musi woda się ochłodzić, co byśmy mogli później gęstwę drożdżową, którą będziemy zbierać, wlać do tej wody, wrzucić i bez uszczerbku dla drożdży, no bo w takiej temperaturze 100 stopni niemalże jakbyśmy dali gęstwę, no to zabijemy drożdże po temacie. Trzymaj. No i mamy już wodę ostygniętą do 20 stopni. Otwieramy słoiczek. I teraz tak. To co tu mamy w słoiku, zawartość wylewamy połowę.
No, pi razy drzwi, no. Mniej więcej, no. Połowa. I teraz bierzemy naszą łyżkę. Jeszcze dla bezpieczeństwa w desprayu sterylizujemy i zabieramy się za naszą gęstwę. I teraz zobaczcie tutaj. Jest osad z piwa chmielowy i tutaj widzicie osad drożdżowy. Jest taka biała część i na dole są osady drożdżowe, tak zwane komórki obumarłe. Nas interesuje głównie ta biała tutaj część. To są żywe drożdże, które będziemy starali się pobrać. Tak to wygląda wszystko. Bierzemy nasz słoik. I łyżeczkę za łyżeczką pobieramy naszą gęstwę. Nie martwcie się, że są z chmielinami, bo będziemy tą gęstwę przemywać kilkukrotnie. Także te chmieliny będziemy po prostu filtrować.
Poszukiwanie tego, co łączy nie tylko chrześcijan, ale i ludzi innych wyznań, było jednym z najbardziej wczesnych papieża Pawła II. Jako pierwszy papież w historii przeprowadził projekt Eucharystii katolickiej i luterańskiej. Qbana ekumeniczny był stałym elementem programu.
Pobieramy
Ojcu Świętemu zależało na połączeniu chrześcijan innych tradycji.
naszą gęstwę. Nie przejmujcie się widokiem, to tylko tak strasznie wygląda. Pachnie też osobliwie, kto